Na ćwierć mili. Pojazdy stworzone na co dzień do jazdy raczej w błocie, a wystartują w drag racingu. Te czasy quad jest w stanie osiągnąć, no tym bardziej, że nie są to quady sportowe, ale takie typowe przeprawówki do jazdy po lasach.
Ale na asfalcie też sobie nieźle radzą, co można było zobaczyć na załączonym obrazku.
Czasy rzędu osiemnastu sekund. To nawet nieźle, myślałem, że będzie wolniej.
Bez tuningu, tak?
Nie wiem, czy bez tuningu, bo tego aż nie słyszę, ale na pewno słyszę dwa cylindry terkoczące tam sobie pod tylną klapą. No i powiem, że malucha eleganta w takim stanie jak ten to już dawno nie widziałem, one wszystkie już uległy biodegradacji.
Wielkie... Słuchajcie, dla mnie wielki punkt za ambicje.
I przetestujemy sobie wyświetlanie czasów na tablicach. Reakcja działa, to już pozytywnie.
Ramaya.